Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, drodzy Państwo, tym razem nie prasówka, ale taka szybka, jakże dostojna i istotna informacja dla polskiego boksu, że istnieje spora szansa, że 10 stycznia na gali w niemieckim Oberhausen do walki z Agitem Kabayelem o pas WBC Interim kategorii ciężkiej stanie nasz piękny, biało-czerwony, dwumetrowy Damian Knyba. Oczywiście to nie jest jeszcze oficjalny news, nikt jeszcze oficjalnie tego pojedynku nie ogłosił, natomiast no, zrobiłem sobie taki szybki research i z tego, co słyszałem, jest spora szansa na to, że właśnie Damian Knyba będzie się mierzył 10 stycznia z Agitem Kabayelem. Pisze zresztą też o tym niemiecki Bild, pisze o Knybie jako faworycie do starcia z Agitem Kabayelem, natomiast ostatnio, o tym musimy pamiętać, jako potencjalni rywale Niemca wymieniali byli czy to Tony Yoka, który nawet chwalił się podpisanym kontraktem, czy Daniel Dubois, czy Nelson Hysa. Tony Yoka oczywiście, mówiłem wam o tym wcześniej w prasówce, pokazywał, jak podpisuje kontrakt na walkę z Agitem Kabayelem, natomiast zaznaczałem również, że to, że on sobie podpisał kontrakt, nie znaczy, że druga strona ten kontrakt sygnuje również. No, promotorzy po stronie A, tego zawodnika po stronie A, rozsyłają kontrakty do różnych potencjalnych rywali po to, żeby uzyskać ich akceptację, jeśli chodzi o warunki walki, a potem ostatecznie wybierają sobie tego jednego, z którym się zmierzą. No i z tego, co słyszałem, jest spora szansa, że to właśnie Damian Knyba ostatecznie będzie rywalem Agita Kabayela. Czy to dobrze, czy to źle? No można się tutaj zastanawiać, czy ta walka nie jest za wcześnie, no bo Agit Kabayel to jest przekozak teraz kategorii ciężkiej. Ostatnie trzy walki to trzy nokauty i to po ciosach na korpus. To jest po prostu morderca, jeśli chodzi o uderzenia na korpus. Najpierw Arslanbek Mahmudow położył tego gościa, który był takim no, niedźwiedziem, który miał wyczyścić kategorię ciężką. Niektórzy straszyli król nokautu. Jaki król nokautu? Poskładał go tam Agit Kabayel, potem przyszła kryska na Franka Sancheza, który też był prospektem kategorii ciężkiej, a ostatecznie znokautował również ciosem na korpus Agit Kabayel Zhanga Zhileya. Także przepiękne nazwiska, w przepięknym stylu wygrywa te walki. No i trzeba powiedzieć, że to jest taki no, największy przełom, jeśli chodzi o kategorię ciężką, Agit Kabayel, bo on przyszedł praktycznie znikąd. To jest zawodnik, na którego chyba jeszcze niedawno niewielu stawiało, natomiast teraz jest główny kandydat do walki o Mistrzostwo Świata, to pełne z Aleksandrem Usykiem, rzecz jasna obok oczywiście Fabio Wardleya, czy do niedawna jeszcze Josepha Parkera. Z drugiej strony mamy Damiana Knybę, który no, też swoje walki wygrywa efektownie, też tam fajnie walczy, w tym roku duża aktywność, trzy czasówki, natomiast no, nie można porównywać tych rywali, które miał Damian Knyba, do tych, których miał Agit Kabayel, no bo tutaj mówiliśmy o Mahmudowie, mówiliśmy o Zhangu i Sanchezie, a z drugiej strony mamy po stronie Damiana Knyby Andrzeja Wawrzyka, Marcina Siwego i Joe'ego Dawejka. To jest zupełnie inny level, swoją drogą no, z Zhangiem Zhilejem dobrze się zna Damian Knyba, z Mahmudowem też sparował, więc no, może taki rewanż, powiedzmy w cudzysłowie, będzie tutaj okazja do rewanżu 10 stycznia. Natomiast dlaczego uważam, że warto było tę walkę brać? No bo jak mówią podręczniki coachów sroczów. Lepiej czasem jest żałować, że coś się zrobiło, niż żałować, że czegoś się nie zrobiło. Ja zawsze w takich sytuacjach przypominam case Adasia Kownackiego, który, no, tam nie było podobno jakieś tam, no przynajmniej tak Adam Kownacki przekonał, nie było oficjalnej oferty, natomiast było zapytanie o walkę z Antonym Joshuą. Tego jak wiemy, do tego pojedynku Kownackiego Joshuą nie doszło. Kownacki został potem, jego kariera została zakończona przez Roberta Heleniusa, a Anthony'ego Joshua położył Andy Ruiz Jr., który to Joshua wcześniej podobno padał na sparingach z Joe'em Dawejką. Także słuchajcie, no, gdybyście mnie pytali, czy Damian Knyba ma teraz brać kogoś z elity w walce o nic za jakieś tam wątpliwe pieniądze, to uważam, że lepiej wziąć tego Agita Kabayela, podjąć większe ryzyko, zarobić dobrze i mieć jakąś tam przynajmniej teoretyczną szansę na zwycięstwo w walce o pas WBC Interim, zrobić taki kompletny przełom w swojej karierze. Także no, ja się specjalnie nie obrażam na tę walkę, zakładam, że to tutaj zdecydowanym faworytem będzie Agit Kabayel, że on jest faworytem do zwycięstwa nawet przed czasem, natomiast fajnie, że jest taka propozycja, taką propozycję brałbym w ciemno. Raczej Agit Kabayel nie jest pięściarzem, który w starciu, z którym głowa Damiana Knyby specjalnie ucierpi, tak mi się wydaje. Jeśli skończy Damiana, to raczej ciosami na dół, tak defetystycznie na tę walkę patrząc, więc raczej tak to kariery Damianowi Knybie nie połamie się, on tę walkę przegra, natomiast wierzę i trzymam kciuki, że będzie wprost odwrotnie, że to Kabayel przejedzie się na Damianie Knybie. Tak jak powiedziałem, 10 stycznia jest szansa, że taka walka się odbędzie. Fajna okazja. Polak walczy o tymczasowe Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej. To jest duża rzecz. Czy ta walka się odbędzie, czy nie, przekonamy się już niebawem. Być może za 2, być może za 3 dni. Ja tutaj nie chcę przed szereg wybiegać. Być może w tym tygodniu, z tego co wiem, ma się odbyć konferencja prasowa. Czy na tej konferencji prasowej będzie Damian Knyba, jego promotorzy? Czas pokaże. Natomiast jeszcze raz, 10 stycznia, być może Damian Knyba kontra Agit Kabayel. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.